No jest, no.
Jest cała? Elo, to witamy w odcinku z Kobzą. To dzisiaj...
No, jestem nowym kamerzystą.
No, na zastępstwie, bo kamerzysta dzisiaj na drugiej zmianie niestety. I jest ciemno już też na dworze, dlatego w garażu siedzimy. Ta zmiana czasu, nie wiem, na co to komu.
Bez, bez sensu.
Aha, no i właśnie wróciliśmy z wycieczki na Jamajkę. I kupiliśmy W S K od Boba Marleya, tak?
Kolor reggae.
Czerwony, czarny, zielony, żółty. Siedzenie troszkę zjadły myszy, ale trochę taśmy klejącej będzie całkiem spoko.
No jasne, że tak.
Oczywiście W S K jest zarejestrowana, papiery amerykańskie. W trakcie załatwiania przegląd.
I co? <laughs> I, i cło jeszcze, nie?
Trzeba ją uruchomić, bo dwadzieścia lat temu pewnie jeździła jakoś ostatnio. Nie ma iskry jak na razie, z tego co sprawdziłem. Mamy...
No pewnie wystarczy przeczyścić przerywacz.
No, a ja myślę, że to będzie cewka, bo tam ktoś mówił właśnie, Bob Marley mówił, że, że właśnie może być cewka. Nowy cylinder jest, gdzie poznać bez bardzo długi gwint tutaj do kolanka. Tak łatwo poznać siniola właśnie po takim długim gwincie. Kompresję trzeba sprawdzić, zmierzyć, zaraz zmierzymy, ale kręci się obiecująco silnik.
Tak, Romano.
Tylne koło trzeba dokręcić i w ogóle też trzeba oponę przestawić trochę, bo wentyl jest bardzo wygięty. I sprawdziłem przy okazji, czy te oponki trzymają powietrze. No to jest wersja Trial Enduro Cross, więc jest odchudzona ze wszystkich zbędnych elementów, typu lampy. Przedni błotnik prawdopodobnie z wierchowiny, tak mi się wydaje. Ale proszę zobaczyć, z jakim kunsztem są wykonane mocowania przedniego błotnika. Blaszka aluminiowa dla mniejszej wagi. Wycięte, wygięte, tutaj zaokrąglone. No, bardzo mi się podoba. A tutaj mamy śrubki wkręcone, półki, żeby ogranicznik był skrętu.
No.
Żeby nie powbijać baku. Bardzo mi się to podoba. Na kierownicy minimalizm, gaz i dwie klamki i tyle. Bak w środku jak nowy, chyba sobie go zabiorę.
Lampy nie ma.
Nie ma, nie ma, z tyłu też jest.
Ale w Jamajce jest chyba cały czas jasno, więc...
Gdzie?
Na Jamajce jest chyba cały czas jasno.
Tak, tak, no w sumie tak. Tutaj mamy błotnik skrócony. A, no i z drugiej strony jest fajna rzecz. Wydech.
A, właśnie. Porządna rura.
No, wydech oczywiście z W S K czwórki. Troszkę tutaj coś odpada, trzeba się to przykręcić. Ja jestem bardzo ciekaw, jak to będzie brzmiało na tym pięknym wydeszku. Boczków też nie ma, też dla wagi mniejszej. Tu mamy taki fajny łącznik zrobiony do filtra powietrza.
Wybaczcie widzowie, ale kamerzysta się uczy i gimnastykuje jeszcze.
Tak, tak.
Tu miejsca nie ma.
Kurde, no i co tu jeszcze? Aha, jakieś osłonki lak są takie gumowe, nie wiem, są zetki może?
E, takie wiesz. Uniwersalne.
No, nie ma o czym opowiadać, bo z bardzo tutaj wiadomo sprzęt sportowy, dlatego nie ma tu za wielu elementów. Myślę, że zmierzymy sobie kompresję tak na dzień dobry. Jestem ciekaw, ile to wydmucha.
Możemy tak uczynić. Przystępujemy do pomiaru.
Łącznik wkręcony. Ile stawiasz?
dwanaście i pół bara.
Kurwa, ja to z osiem daję. Dobra, gaz na maksa, pamiętajcie widzowie.
No jest siedem bar plus wąż, no może, może jest to osiem, ale silnik jest też zimny, tak? Dobra, wyczytaliśmy, że zdrowa W S K ma dziesięć barów, a ta ma tak, a taka do remontu ma poniżej sześć i pół. Czyli ta ma więcej, no to co, dobrze chyba, nie?
No jest, dobra jest, no.
Jeszcze trochę się, wiesz, odpali, ten, tam, no.
Rozrusza się.
Poza tym tu jest zredukowana masa, więc może być trochę słabsza, ale i tak będzie mocna.
No.
No. Dobra, to co, robimy chyba iskrę i palimy to. Ja będę te siedzenie jeszcze pozaklejał szybko, bo to mnie wkurza trochę tutaj. Spadające to. Dobra, ratujemy siedzenie. Mamy kawałek starego pokrowca, który włożymy pod to i zakleimy taśmą i będzie elegancko.
Poradnik młodego tapicera.
Patrzcie na to. Jeszcze taśma, zaraz taśma idzie w ruch i będzie siedzenie nówko.
Proszę bardzo.
Efekt końcowy. To wygląda jak normalnie wstawki ze skóry zrobione.
No jasne.
Przeszycia. Wszystko jest. E, zapomniałem powiedzieć, że łańcucha brakuje, ale jakieś mam, to coś się wykmini. I ogólnie strasznie zażygane tutaj jest piachem i byle czym. O, ściągamy pokrywę i szukamy iskry teraz. Ważna rzecz. Uuu. Widzę, że zapłon odchudzony tutaj jest, tylko iskra, cewka zapłonowa i tyle.
No po co więcej?
No tak.
A co to, olej?
Tak jakby, bo ogólnie właśnie coś z niej wyleciało w samochodzie.
Aha.
Także pewnie jakiś olej. No co, ściągamy magneto i będziemy widzieć, co jest dalej. No bo teraz iskry nie ma w ogóle, no. Jeszcze możemy sprawdzić na tym.
No i coś tam wymyślił?
<laughs> Dobra. Ogólnie przeczyściliśmy przerywacz. Iskra się pokazała. Może coś z tego będzie, natomiast podstawa zapłonu była luźna, już ją dokręciliśmy. Ogólnie to rowek na klin w słabym stanie jest. No i wał ma ogólnie luz
Lekki.
na boki, więc kiepsko. No ale co, myślisz, że to jest taki problem naszego silnika?
Myślę, że nie.
Myślę, że absolutnie.
Check engine mu się nie świeci na pewno.
W ogóle ciekawym faktem jest to, że tu jest magneto z pełnymi magnesami, czyli to jest te cięższe, czyli większy moment.
Ale wolniej się wkręca za to.
I wolniej schodzi. Ale jak z momentem pójdzie, to jest dobre magneto do, wiesz, do jakichś tych trajek na przykład albo czegoś.
O. No.
Także szukamy klina, mocno dokręcamy magneto i módlmy się, żeby nie odpadło. Dobra, włożyliśmy klina, wyczyściliśmy przerywacz, ustawiliśmy zapłon, dokręciliśmy. Dwie podkładki zastosowaliśmy tutaj dla mocnego docisku. Potem mocno dokręciliśmy kluczem.
Kluczem, no.
I jest git, bo po, proszę pokazać, zaprezentujemy iskrę.
Jeszcze. Jak widzicie, iskra jest całkiem spoko, więc co, wlewamy paliwko i próbujemy odpalić. Dobra, świeca przykręcona, paliwo puściliśmy do gaźnika, nie wlewaliśmy do cylindra, więc to będzie takie prawdziwe odpalenie.
Nie.
Zobaczymy, jak będzie chodzić. O!
No, ale chodzi. Ja myślę, że trzeba dać inną świecę.
Dobrze myślisz.
No.
Dobra, teraz test na świecy iskra, bo wcześniej była świeca Bosch, a jak wiadomo, moplik pchosz.
Świeca Bosch. Wiadomo co. Chyba trzeba dawkę zastosować.
Hmm. Chyba tak, bo też nie wpadliśmy na to, że to paliwo może być dwadzieścia lat.
<laughs> Na przykład.
No.
To paliwo aż takie przeźroczyste trochę jest.
No takie jakby już uleciało z niego cała moc.
Chę- chęci życia.
Dobra, próba numer trzy z bezpośrednią dawką paliwa. W końcu na tej świecy iskra jest gorzej niż na tym Boschu.
<laughs> To trzeba inną iskrę dać. Próba numer cztery.
Inna iskra. Wiesz co? Wydaje mi się, że problem tutaj leży w zapłonie. Jest źle ustawiony, albo przerywa szawala, ewentualnie kondensator lub cewka.
Chyba jest źle ustawiony, no.
Czyli tu trzeba naprawić zapłon. Ale chodzi, no to co, chyba sukces, nie?
No.
Dobra, to co? Mówiłem, że łaska nie ma łańcucha, eee, więc trzeba jakiś znaleźć. To są łańcuchy, które odkładałem przez ostatnie lata. No jak tu nie będzie żadnego pasującego łańcucha, to biorę i to wypierdala na złom po prostu.
Trzymam cię za słowo.
Ten chyba nie.
No to takie bardziej motowidło z Bizona.
Albo rozrzutnik do gnoju. To może być z tego rozrzutnika gnoju w sumie.
Nie wiem.
Ale to nie jest do W S-ki. O, ten wygląda obiecująco. Kurwa, jaki długi.
Ja pierdolę.
Ale... O!
O, nówka.
Ciekawe do czego. Dobra, aktualizacja. Proszę Państwa, spośród wszystkich łańcuchów sporo z nich pasuje. Jeden nawet na wymiar pasował na długość, na szerokość. Już jest założony. O. Także łańcuchy zostają u mnie, nie wyrzucam ich na złom. Tłumik troszkę musimy wyciszyć, bo na pełnym przelocie jest kurwa nie do wytrzymania.
No nie do wytrzymania.
Może zmierzymy jeszcze ten poziom decybeli, jak się uda.
A na dzisiaj w sumie to tyle, bo tu jutro trzeba na regulację to wyjść na dwór, no bo tutaj to się zagazujemy. No. I trzeba pospawać właśnie przy tłumiku trochę rzeczy, ty, ty, albo zrobię go odkręcany, jeszcze nie wiem. Dobra, witam po kilku dniach. W sumie nic się nie zmieniło przy W S C. Jedyne co, no to się przejechałem nawet nią kilka metrów. I jakby wracając do tego, co już mówiłem, no wydech tutaj jest zdecydowanie za głośny. E, trzeba go wyciszyć. To jest w ogóle chyba tłumik od C Z albo Jawy, taki rozkręcany. Musimy po prostu zrobić taki odkręcany jakby D B Killer. Tutaj mam trochę części, żeby to takie coś właśnie pospawać. Myślę, że nie wiem, dospawamy jakoś to do tego. Może to jeszcze, jakąś może watę trochę obłożymy i będzie już na pewno dużo lepiej. No bo obecnie to kurczę nawet nie mogę poczynić żadnych regulacji tutaj sprzęgła czy gaźnika. Po prostu jest za głośno i tutaj sąsiedzi by mnie po prostu zaraz policją straszyli. Także spawam ten D B Killer. Co tu jeszcze trzeba zmienić? Na pewno trzeba to sprzęgło podregulować trochę. Coś już tam kręciłem. Ogólnie nie mam tego oryginalnego takiego tutaj wkręta. Mam taki jaki tutaj jest. O, tu jest jakaś taka śruba. Nie wiem, czy tam jest w ogóle ta e, kulka pod tym. No ale jak działa, to może nie będę ruszał. Poza tym no nie mam tych części. Może ten to jakoś zaciśniemy lepiej. Przy, przekręcę też bak na drugi, bo ten jest... No nie ma żadnych wniotek. Jest ogólnie zdrowy i w środku jest jak nówka, także troszkę mi go szkoda, jakby może zniszczyć ewentualnie. Więc bak przekręcimy. Możliwe też, że będą jeszcze potrzebne jakieś regulacje zapłonu, bo podobno tam cewka ma przebicie, ale tego nie widziałem. Jak będzie działać, no to nie będziemy grzebać, no bo po co, nie? No i jak uczynimy już te wszystkie tutaj niezbędne naprawy, no to co? To lecimy w teren, coś tam poupalać, ponagrywać. Niestety pogoda jest już taka kiepska trochę w tej porze roku, no ale korzystamy póki się da, no nie? U nas, u nas sezon trwa cały rok. A druga sprawa, no zmiana czasu to nie pomaga, jest już o siedemnastej ciemno. Strasznie to utrudnia nagrywanie. Dobra, to ja się biorę za tego D B Killera. Odpalam, odpalam migomat, lecimy z tematem. Dobra, mamy D B Killer uspawany, piękny, pięknej jakości spawy. Eee, myślę, że go jeszcze nie winąć jakąś taką, wiecie, watą do wydechów, bo coś tam mam. Albo zwykłą żółtą watą też może być. Zobaczymy, czy to wejdzie. Są dwie śrubki po bokach takie odkręcane, więc będzie wyjmowalny, bo oczywiście zrobimy test głośności. I teraz co? Trzeba go wsadzić, może owiniemy tą watą, no i przykręcimy, no. I powinno wszystko pasować. Dobra, słuchajcie, <laughs> mamy to zamontowane. Niestety nic to nie dało. Jest może minimalnie tylko lepiej na wolnych obrotach, ale tak to dalej jest za głośno. Dopiero po przyłożeniu tego jest całkiem spoko, więc myślę, że po prostu przyspawamy to do tego. No i trudno, zobacz, jak się uda zrobić tak, żeby było to odkręcane, to spoko. A jak nie, to niestety będzie na stałe po prostu. Także ja się zaprezentuję wam, jak chodzi w sumie.
No i teraz jest spoko, nie? Dobra, witam Was nowym tłumikiem. Niestety musiałem to przyspawać na stałe. Kombinowałem, żeby to zrobić odkręcane, ale strasznie to nie pasowało do siebie, więc zaspawałem to na stałe. No i teraz jest tak kulturalnie, nie jest za głośno, nie jest za cicho. Żeby to jeszcze wyciszyć tutaj taką podkładką, żeby troszkę średnicę zmierzyć. No ale przecież nie będziemy tym jechać na przegląd, nie? Także nie kombinujemy już. Wyczyściłem też właśnie teraz gaźnik. Musiałem trochę tutaj o przytaśmować go do reszty, bo ta nakrętka standardowa ma objechany gwint, znaczy korpus ma objechany gwint i to się nie trzyma, także no musi to być tak. Sprzęgło podregulowane, fajnie chodzi. No trzeba jeszcze teraz zalać olejem trochę i ewentualnie jeszcze jakieś regulacje zapłonu poczynię. No i motor gotowy, nie? Także widzimy się już, myślę, na... Także widzimy się już teraz podczas jazdy. Dobra, sprzęt chodzi. Jeszcze teraz trochę tylko paliwo najwyższej jakości trzeba zalać. I lecimy na upał.
Recenzja Opel Corsa. Świetny samochód na sprzedaż. Za trzy tysiące złotych. Ile? Za trzy tysiące złotych. Tutaj po pokażę, jak odpala. Pięknie odpala. Tu się wkręca. Ma moc, wszystko.
Ale kogo interesuje w ogóle Opel?
Mnie.
A ja mam coś lepszego, pokaż widzom. Patrz na ten sprzęt w ogóle. No dojechaliśmy, widzowie, ale <laughs> za, to robi bardzo sporą e, zadymę, jakby tak powiem. Przechodząc do rzeczy. Tłumik pospawany, wyciszony, jak już pokazywałem. Jest teraz w miarę kulturalnie. Gaźnik wyczyszczony, zapłon ustawiony. I co? No i sprzęt chodzi, nie? Co tu dużo mówić.
To jest W S K stunterska.
To jest taka do stuntu właśnie, nie? No to zaraz pokażemy kilka sztuczek na niej.
Pokaż kilka akcji.
Tylko środki bezpieczeństwa trzeba założyć, kask. Go proszę odpalić.
Nie no, nie, wygląda dobrze.
Kurwa. Lekka poddymka.
Oj!
Kurwa, ale to kopci. No, rozpaliła, ale to nie jest to, co W S K sto siedemdziesiąt pięć. Tylko że to było silnik z S L ki sto siedemdziesiąt pięć, a nie W S ki tam był. Trzybiegowy.
O, o, poszła!
Ja pierdzie.
Pojechała sama.
Wiesz co, szłoby to zrobić, ale siedzenie odpada, kurde.
<laughs>
Daj, ja to zrobię jeszcze. Ty, ale jechał jak ścigacz, sama, sama trzymała równowagę jeszcze, widziałeś?
No. Stunter trzynaście, Rafał Pasierbek.
Rafał Pasierbek, proszę Państwa, przed nami, mistrz świata w stuncie motocyklowym, specjalnie na Automaster Show dwa tysiące piętnaście.
E, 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 kurwa! Chłop mi w korsę wali w łechą. Złapał ją. Jedzie do rowu. Rafał Pasierbek, proszę Państwa, World Champion dwa tysiące trzynaście. <laughs> A jednak nie zgasło. Zgasło.
Stunt! Zmiana lokalizacji, bo w końcu to jest taki sprzęt bardziej enduro, chociaż według mnie trochę supermoto.
Stunt bardziej. Stunterski.
Ale błotnik wysoki jest.
Mm, stunt.
Supermoto.
No, super moto może być, ale stunt to jest, to jest stunt.
Eee, ale też trochę enduro, więc teraz będziemy robili podjazdy. Najpierw zaatakujemy sobie taki mały tutaj, a potem spróbujemy ten duży.
Noż ty.
I obstawiajcie w komentarzach teraz, czy podjadę, czy nie. To palimy sprzęta. I to będzie drugi bieg. Na enduro się podjeżdża na dwójce wszędzie, nie?
Ujechała!
Teraz ten duży! O, może być ciężko, ale próbujemy. Trzeba wziąć duży, duży, duży rozpęd. Ale fajne piaski. Jest! Jest!
Jedzie Edek pod skosem. Nie jedzie pod skosem. Wyjechał! Kurwa! Daj mu! Daj mu, daj mu! Daj jeszcze raz! Dawaj jeszcze raz!
Ale tam, ale to jest krytykę bije.
No trudno! Technika! Technika! No, <laughs> robi rozpęd. Jaka napierdolnie do tyłu.
Jeszcze możemy nagrać zakopywanie w piachu.
Aby się wyciągał? Tak. Za twardo! No powiem ci, jest taki dumerski klimat teraz tutaj.
Trój.
No, blać.
Dobra, co mogę powiedzieć?
Recenzja sprzęta.
Dobry sprzęt. Dało się nim pojechać bez żadnych większych tam przygód, problemów. Odpala ładnie, można powiedzieć. Czasem ma jakiś problem z wkręcaniem się na obroty. Ale ta W S K stała mniej więcej dwadzieścia lat, także nie wymagam tutaj niczego wielkiego.
A co ten cel taki świeży?
Właśnie góra jest nowa, a reszta to nie wiem. Wiem, że wał ma na centymetr luz na boki.
O, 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 W H.
<laughs> Ale chodzi, chodzi. Co mogę powiedzieć, bo na pewno pojawi się wiele komentarzy, że niszczymy klasyka, katowanie, że takich już nie ma.
No i bardzo dobrze.
Nie, ja powiem tak. Najpierw, jak chcesz napisać taki komentarz, sprawdź, ile wyprodukowano W S-ek. Ja ci powiem, że to było mniej, ponad dwa miliony, chyba dwa tysiące dwieście sztuk. Znaczy dwa tysiące, dwa miliony dwieście tysięcy sztuk, przepraszam. Ale sprawdźcie sobie. Druga sprawa. Sprawdźcie, ile W S-ek jest obecnie na sprzedaż na O L X-ie. Sprzedam, że strzelam, że jakieś dwieście trzysta egzemplarzy na, na dzień dobry. A trzecia sprawa. Ile tu trzeba włożyć na twoje oko?
Dla mnie?
Na igłę. Z papierami.
Na igłę? No dobra, papier. No to papier kosztuje ile? pięć stów. No to pięć stów.
Nie, jakie pięćset?
<laughs>
Nie, no tak, żeby ją przywrócić takiego, wiecie, blasku, żeby to ładnie wyglądało, to zdychę trzeba włożyć. Czy to się opłaca?
Nie.
Nie bardzo, to wam się nie zwróci. Także my, ja uważam, że motor ma po prostu jeździć, ma dawać frajdę, tak?
Się bardziej przejmowałeś tym Wigry, kurwa, niż tą W S-ką.
W sensie?
Nie, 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 o, szkrobiesz, o, szkrobiesz, o, o.
Albo wigry... Na wigry się skak-, skakać na skateparku, to nie ma szans, to wigry się może złamać na pół. A W S K się złamie, co ty? Mogłem nią skoczyć teraz stąd do tej wody i nic by się nie stało.
I byś wyjechał.
Tak.
Dawaj.
Ale to może jutro, to może w następnym odcinku.
<laughs> Noga mnie boli.
<laughs> Właśnie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Wbijamy cztery tysiące subskrypcji. <laughs> eee, oje, o.
Tak, zaraz loteria, albo nie, albo może lepiej nie.
Tak, siedem motorów kropka com.
Nie, nie żadny, nie, nie.
My się zawijamy do domu, bo tu nie ma świateł.
No.
Papiery oczywiście są wszystkie. I zapraszamy do zostawienia komentarza, łapki w górę lub w dół. Można subskrybować, można wzię-, wejść na Instagrama, zaobserwo-, zaobserwować, tam są zdjęcia, są przedpremierowo różne rzeczy.
Oczywiście, tak, tak. Wiele, sporo innych rzeczy.
Tak. Myślę, że w następnym odcinku sobie opanujemy taki motoryk jak Babetta, jak nowa z fabryki. Może was to interesuje, może nie.
A i bo, co, już będzie wtedy wyprodukowane wino bandyckie?
A wino bandyckie się produkuje, ale
No to będzie premiera może wina.
jeszcze nie, bo one teraz muszę je odsączyć. Potem jeszcze musi chyba z dwa tygodnie albo trzy poleżeć. No i co? No myślę, że się podobało, mam nadzieję, że się podobało. I zapraszam do następnego odcinka. My się żegnamy na ten moment.
Tak.
I na razie.